Zapraszamy na podcast z serii Poznaj psychodeliki.
Siemka, poznaj psychodeliki z tej strony. Jedna z rzeczy, której o mnie nie wiecie, nie możecie jej o mnie wiedzieć, bo do niedawna ja sam o niej nie wiedziałem. Jedna z tych rzeczy to to, że mam ADD, formalnie zdiagnozowane wcześniej przeze mnie samego w wyniku szperania w internecie i dowiadywania się o poszczególnych symptomach zdiagnozowałem u siebie ADD, czyli tak zwany deficyt uwagi. Nie wiem dokładnie, czy to jest odpowiednia nazwa, ale stało się to dla mnie w ostatnich dniach, w ostatnich tygodniach jasne i dość dużo czasu spędziłem na przeszukiwaniu różnych internetowych zasobów, żeby dowiedzieć się o tym czegoś więcej, dlatego że była to choroba, już nie chcę tego właściwie do końca nazywać chorobą, ale powiedzmy, że jest to stan. ADD można uznać za pewien stan, który naprawdę potrafi całkiem sporo namieszać w życiu, a im bardziej wchodziłem głęboko w temat, tym bardziej stawało się dla mnie jasne, co z czego wynika, dlaczego pewne zachowania się dzieją, dlaczego pewne rzeczy w moim życiu się powtarzają, dlaczego na przykład cały czas jeszcze kilka lat temu to było jeszcze bardziej silne niż teraz, zdarzało mi się gubić pewne rzeczy, zapominać o pewnych rzeczach, dlaczego miałem problemy z utrzymaniem swojej uwagi przez dłuższy okres czasu na jakiejś rzeczy, na jakimś obiekcie. No i w wyniku swoich różnych poszukiwań i szperania w internecie trafiłem na bardzo interesującą, inspirującą, ciekawą rozmowę Tima Ferrissa z Gaborem Mate. Gabor Mate jest kanadyjskim lekarzem węgierskiego pochodzenia, który specjalizuje się w badaniu i w leczeniu uzależnień, a także jest powszechnie znany ze swojego unikalnego spojrzenia na zaburzenia deficytu uwagi, ADD lub ADHD i za Wikipedią silnie zakorzenionej wiary w związek pomiędzy zdrowiem umysłu i ciała. I w wyniku rozmowy Tima Ferrissa z Gaborem Matem otworzyły się moje oczy na bardzo wiele spraw dotyczących, no cóż tu dużo mówić, mojego własnego życia po prostu. Dowiedziałem się przede wszystkim, że coś dzieje się takiego, coś dzieje się w bardzo wczesnym dzieciństwie, co stanowi bardzo często podstawę różnych późniejszych problemów w dorosłym życiu i to mogą być problemy które mają bardzo szerokie spektrum, od ADD przez depresję po uzależnienia. Właściwie Gabor Mate, z tego co udało mi się zauważyć w tej dyskusji, zrozumieć, wychodzi z założenia, że ogromna część naszych codziennych, życiowych, emocjonalnych problemów i trudności wynika z dziecięcej traumy, czyli z czegoś, co przeżyliśmy jako dziecko i możemy nawet teraz o tym nie pamiętać, ale implikacje tego wydarzenia właściwie ciągną się za ludźmi bardzo często w dorosłość, bardzo często też ciągną się tak naprawdę za ludźmi całe życie, pozostając nierozwiązane. Ja zawsze powiem wam, że kiedy myślałem o traumie, to miałem wyobrażenie jakiegoś takiego jednego wydarzenia, na przykład gwałt, śmierć członka rodziny. I ponieważ nigdy w moim dzieciństwie nie spotkało mnie coś takiego, co było takim jednym super silnym, traumatycznym wydarzeniem, to tak naprawdę te teorie, które doszukiwały się gdzieś tam właśnie w dzieciństwie prawdziwych problemów, których się doświadcza w życiu codziennym, jakby nie do końca mnie interesowało. Jednak w tej rozmowie Gabor Mate posługuje się bardzo szeroką definicją traumy, co otworzyło moje oczy na to, że po prostu nie do końca rozumiałem to, że trauma też może mieć różne oblicza. Wcale to nie musi być jedno wydarzenie, takie jedno oczywiste wydarzenie. Może to być tak zwana trauma rozwojowa, czyli długotrwała ekspozycja na jakieś negatywne bodźce i negatywne emocje. Założenie jest takie, że mózg młodej osoby jest wyjątkowo podatny na bodźce płynące z otoczenia. Jest bardzo wrażliwy, jeżeli ktoś ma do tego pewne predyspozycje genetyczne, jeżeli ta wrażliwość jest genetyczną cechą, która u ciebie występuje, to po prostu będziesz silnie odbierać bodźce płynące z otoczenia. I w przypadku takiej traumy rozwojowej wystarczy, że przez dłuższy okres czasu będziesz doświadczać negatywnych emocji płynących na przykład z kłótni rodziców, emocji gniewu, niepewności. Małe dziecko odbiera te wszystkie sygnały na podświadomym poziomie i ponieważ nie jest to nic przyjemnego dla jego mózgu, dla jego organizmu, to próbuje w taki czy inny sposób uciec od tych trudnych doświadczeń, których przecież nie rozumie, znajdując się jednocześnie w bardzo wrażliwym stanie i w sytuacji, w której jedyne, co może zrobić, to tak naprawdę na przykład wyobrazić sobie jakąś alternatywną rzeczywistość. Temat jest oczywiście bardzo głęboki, także zachęcam do tego, żebyście zobaczyli sobie sami tą rozmowę. Ona jest na YouTubie, Gabor Mate i Tim Ferriss. Ja oglądałem ją naprawdę z wielkim zaciekawieniem, ponieważ implikacje tej wiedzy wydają mi się ogromne.
Pierwsza z nich jest taka, że jeżeli doświadczasz w swoim życiu jakichś problemów, jeżeli masz tendencję do uzależnienia od takiej czy innej substancji albo takiego czy innego zachowania, to nie obarczaj się za tą winą, dlatego że miało na to wpływ najprawdopodobniej bardzo wiele czynników i mechanizmy, które doprowadziły do tego, że jesteś tu i teraz w tym momencie, tak naprawdę były całkowicie poza twoją kontrolą. Wiecie, mamy tendencję do tego, żeby wskazywać palcami, żeby bardzo szybko oceniać, wyrabiać sobie zdanie i mówić, okej, on się uzależnił, jest słaby, to jest niemoralne. A w tym kontekście widzimy po prostu, że nie ma to absolutnie nic wspólnego z moralnością i nie ma to tak naprawdę też wiele wspólnego z siłą woli. Uzależnienie jest pewną wypadkową, jest rezultatem, jest sposobem na radzenie sobie z bólem i sposobem na samoleczenie, na przywrócenie swojemu życiu pewnej jedności i równowagi. Druga rzecz, o której myślę, jest wręcz niesłychana, bo patrzę na to jak na karmę, jak na taką jak na prawo przyczyny i skutku, to, że to cierpienie się pomnaża z generacji na generację, osoby, które nie są w stanie radzić sobie ze swoimi własnymi emocjami, przelewają te problemy na swoje dzieci, które później nie są w stanie radzić sobie ze swoimi własnymi emocjami i ze swoim własnym życiem. Jeżeli tego nie rozpoznają, jeżeli nie rozpoczną procesu konfrontowania się ze swoją przeszłością, a później uwalniania się od niej, to istnieje bardzo duża szansa niestety, że ich dzieci też będą doświadczały tych problemów i to cierpienie będzie po prostu ciągnęło się w nieskończoność aż do momentu, kiedy ktoś nie przerwie tego toksycznego łańcucha. I w tym momencie ten podcast, moi drodzy, staje się bardziej pozytywny. Na moich ustach pojawia się uśmiech wraz z pytaniem, jak to zrobić. Wiecie co, przyznam wam się do czegoś. Zaczynałem ten fragment, który teraz powiem, nagrywać już chyba z 30 razy i za każdym razem odsłuchiwałem go i decydowałem się go kasować z takiego czy innego powodu. Przede wszystkim dlatego, że jest we mnie gdzieś jakieś poczucie takie, że cholera, jak ja wam w ogóle mogę mówić o jakichś konkretnych rozwiązaniach i oferować pomoc, jeżeli tak naprawdę sam jestem głęboko w tym procesie. Słuchajcie, wypaliłem właśnie pierwszego fajka od miesięcy, dlatego że tak jakby silną reakcję stresu wywołuje we mnie w ogóle nagrywanie tego podcastu i konfrontowanie się też w dużej mierze właśnie ze swoimi własnymi uczuciami, które czasami mówią mi, że to wszystko nie ma sensu, że nie mam żadnego prawa oferować <laughs> rozwiązań ludziom, jeżeli tak naprawdę sam jeszcze nie jestem od nich wolny. Ale powiem wam coś mimo wszystko. Powiem wam, jaka jest generalnie moja strategia radzenia sobie z moim życiem, moja droga, jak sądzę. Jest to droga, którą mógłbym podsumować dwoma słowami. Poznaj siebie. Co to znaczy tak naprawdę poznaj siebie? Na początku powiem wam, moi mili kochani, że taki napis w starożytnej Grece widniał na wejściu do wyroczni w Delfach. To było takie miejsce, do którego można było przyjść po złożeniu odpowiednich ofiar i przejściu przez jakieś tam rytuały po to, żeby uzyskać wiedzę o swojej własnej przyszłości. Jednak to właśnie ten napis poznaj siebie widniał na wejściu, wskazując, że drogą do tego, żeby przewidzieć swoją przyszłość, jest znajomość siebie. Co to znaczy znajomość siebie? Znajomość twojej prawdziwej istoty. Nie wiem, kim jesteś, ale wiem, kim nie jesteś. Nie jesteś swoimi myślami, nie jesteś swoimi emocjami, nie jesteś opiniami innych ludzi, nie jesteś przekonaniami innych ludzi na swój temat, nie jesteś przekonaniami swoich rodziców, swojego przełożonego, swoich kumpli, swoich koleżanek, całego świata. Tak naprawdę prawda o tobie kryje się w tobie samym, w środku, ale proces ten, jak sądzę, polega na tym, żeby zdzierać kolejne warstwy, jak warstwy cebuli, warstwy iluzji i przekonań, które mamy na swój temat, przekonań, które trzymają nas często w tym miejscu, w którym nie chcemy być. Także zamiast pokazywać palcem na taką czy inną osobę, zamiast użalać się nad sobą, dopatrując się swojego nieszczęścia w przeszłości, użyj przeszłości jako drogowskazu, jako zrozumienia tego, że twoim życiem do tego momentu rządziły pewne schematy, pewne problemy, ale teraz jesteś w stanie je zaobserwować i przekroczyć. Te bardzo wczesne doświadczenia z dzieciństwa, które stanowią podstawę uzależnień, podstawę deficytu uwagi, podstawę wielu różnych emocjonalnych turbulencji, problemów z psychiką, które manifestują się w taki czy inny sposób w twoim życiu. Jesteś w stanie je przekroczyć, bo nie jesteś tymi rzeczami, jesteś czymś dużo większym, dużo piękniejszym. Twoja prawdziwa istota nie ma z tym nic wspólnego i każdy człowiek, jak sądzę, jest w stanie przy pomocy pracy, wysiłku dokopać się do swojej własnej prawdy, przekroczyć swoje własne ograniczenia. I oczywiście nie jest to proces, który dzieje się z dnia na dzień. Tak naprawdę ja przynajmniej czuję, że w moim życiu to jest bardziej jak podróż. Podróż, która zaczęła się wiele, wiele lat temu od przekonania o tym, że jestem na tym świecie po coś, że mam coś w sobie takiego unikalnego, czego nie ma żaden inny człowiek i jestem przekonany, że każdy z was tak naprawdę ma taką rzecz, ma jakąś rzecz, która pozwala mu się czuć zaangażowanym. Tak naprawdę warto się doszukiwać również w swoim własnym dzieciństwie tych rzeczy, ponieważ wielu z nas, kiedy idziemy do pracy, zapominamy o tych rzeczach, zapominamy o tym, co tak naprawdę nas najmocniej kręci, a wierzę, że to w tym miejscu kryje się prawda o nas samych. I jeżeli uda nam się dokopać do tego źródła, to wtedy życie zacznie się zmieniać. Nie ma też jednej recepty dla wszystkich, nie ma punktu A, B, C, 1, 2, 3, 10 kroków do tego, żeby poznać siebie. Tak naprawdę jest to długa podróż, która ma zakręty, zawirowania i ta podróż nazywa się po prostu życiem. Oczywiście nikt nie wierzy nikomu, kto wam będzie dawał gotowe odpowiedzi i będzie wam mówił, że jesteście tym albo tamtym. To jest odpowiedź na pytanie, którą każdy może znaleźć tylko i wyłącznie sam w swojej własnej podróży, w swojej własnej podróży swojego życia. Nie jesteś swoją traumą, nie jesteś swoimi rodzicami, nie jesteś tym, czego doświadczyłeś, nie jesteś ofiarą, nie jesteś też negatywnym głosem, który mówi ci, że ci się nie uda, że odniesiesz porażkę. Porażka to tylko etykieta, którą twój umysł daje pewnym wydarzeniom. To, co dla jednego jest porażką, dla innego jest nauczycielem. Wszystko zależy od sposobu, w jaki interpretujemy rzeczywistość, w jaki patrzymy na świat i w jaki patrzymy na siebie. Ja mówię wam to jako osoba, która jest w tej podróży i dalej naprawdę mam całą masę rzeczy do przepracowania, ale tego akurat jestem pewien, że ten proces znajdywania i szukania swojej własnej prawdy przynosi wielką satysfakcję i tak naprawdę jest to proces uwalniania się od dawnych schematów, myślenia, zachowania, przekonań, po to, żeby rozbłysnąć, po to, żeby stać się w 100% sobą. Proces leczenia w dużej mierze, proces uwalniania się od przeszłości dla mnie jest bezpośrednio związany z pracą. Świetną metodą dla mnie akurat jest prowadzenie dziennika. Zawsze kiedy piszę, dowiaduję się czegoś nowego. Nawet kiedy zaczynam pisać i wydaje mi się, że to nie ma sensu, ponieważ dalej, mimo lat, które upłynęły już od kiedy zacząłem to robić, to cały czas z tyłu głowy czasami słyszę ten wredny głosik, który mówi mi, to nie ma sensu, nie siadaj dzisiaj do tego, i tak nic nie znajdziesz, i tak nie wymyślisz, przecież jesteś zmęczony, zrób coś przyjemniejszego. Ale kiedy uda mi się go przekroczyć, uda mi się otworzyć dziennik, wziąć pióro w rękę, otworzyć Worda, nawet wyjąć telefon i zrobić notatkę głosową, to nie ma znaczenia.
Wtedy dzieje się coś bardzo ciekawego. Mam wrażenie, że stawiam kolejny krok na drodze do samopoznania. Joga również bardzo mi w tym pomaga. Nie ukrywam, że psychodeliki również bardzo mi w tym pomogły, ale jeżeli mam być z wami szczery, to najbardziej pomogła mi w tym medytacja. Ona trafiła, właściwie ja na nią trafiłem też w określonym momencie swojego życia. Mam wrażenie, że stało się podobnie jak z psychodelikami. Wtedy, kiedy najbardziej jej potrzebowałem, po prostu przyszła do mnie i dałem jej szansę, mimo że wcześniej słyszałem w głowie ten negatywny głos, który mówił mi, że nie dam sobie rady, że osoba z ADD, która nie jest w stanie utrzymać swojej uwagi na czytaniu książki przez dłużej niż kilka minut, mimo tego, że jako dziecko uwielbiałem czytać, to <laughs> jak ty masz w ogóle poradzić sobie, Piotrze, mój miły, na kursie, na którym się medytuje przez 10 godzin dziennie, przez 10 dni, to nie jest dla ciebie. Jesteś na to za słaby, twój mózg po prostu inaczej funkcjonuje. Słuchałem tego głosu przez jakiś czas, ale dziękuję sobie, że udało mi się go posłuchać, a później podjąć decyzję niezależnie od niego. I to był kolejny krok. Takich kroków, mimo że jestem, mam wrażenie, na <laughs> wczesnym etapie swojej własnej podróży, na wczesnym etapie przekraczania swoich własnych słabości, ograniczeń i jakichś więzów emocjonalnych, które tak naprawdę cały czas w sobie mam, to jestem przekonany, że ten proces mi służy, że ten proces poznawania siebie i podejmowania prób rozumienia siebie wszelkimi możliwymi drogami prowadzi do czegoś fantastycznego, nawet jeżeli to jest po prostu moja subiektywna opinia, to uważam, że dzięki temu moje życie ma znaczenie dla mnie, osobiste znaczenie i dlatego chce mi się wstawać w łóżka, dlatego chce mi się pisać, nagrywać podcasty i ogólnie żyć. Bo wiem też i w dużej mierze nauczyły mnie tego psychodeliki i uczenie się nowych rzeczy, na przykład nauka muzyki, nauka sztuk walki, właściwie uczenie się czegokolwiek, co na początku dla ciebie jest czarną magią, a później zaczynasz to odkrywać i rozumieć. Dzięki tym aktywnościom zrozumiałem, że nic, co wartościowe, nie przychodzi łatwo i że taka podróż tak naprawdę do wnętrza również nie jest łatwa, że Na tej drodze z pewnością istnieje wiele przeszkód, wiele trudności, ale ja w swoim życiu przyjąłem taką stoicką zasadę, że to przeszkoda i że to, co w danym momencie tak naprawdę w twoim życiu jest dla ciebie najtrudniejsze, jest twoją największą lekcją. Tak jak dla mnie teraz trudne jest nagrywanie tych podcastów tak naprawdę, mimo tego, że zacząłem jakiś czas temu, to dalej czuję się tutaj średnio komfortowo i wiem, że nie jest to rzecz prosta, ale że jeżeli będę to robił wystarczająco długo, to będzie coraz lepiej. W ten sposób przekraczam siebie, w ten sposób tak naprawdę uczę się też bardzo dużo o sobie i zaczynam rozumieć, skąd wynikają blokady, skąd wynika moje niskie poczucie własnej wartości, które mówi mi czasami, że nie ma zupełnie się sensu tymi rzeczami dzielić, ponieważ wszyscy o nich wiedzą i kim ty właściwie jesteś, żeby komuś tłumaczyć, jak żyć. Te wszystkie głosy. O, tak, niesamowite. Zaczynam coraz bardziej rozumieć, skąd one się biorą i cieszy mnie to, ponieważ mam wrażenie, że widzę swojego wroga, że jest to wewnętrzny wróg, który jest we mnie, ale to nie jest głos mojego prawdziwego ja, to nie jest głos mojego wyższego ja, to są po prostu pozostałości wydarzeń z przeszłości, z którymi kiedyś, być może jako dziecko, być może później, tak naprawdę sam do końca nie wiem, po prostu nie byłem w stanie sobie poradzić i ten głos doprowadził do tego, że później moje poczucie własnej wartości cierpiało. Teraz to widzę, ten głos, który mi mówi, że nie mam co jechać na Vipassanę, bo i tak nie dam rady i wymięknę. <laughs> Tris, Daniel, Mariusz, Słoniu, Benkoj, Stelios, Bartłomiej, Dawid i dwa Tomki. Wielka piona, dzięki, że wspieracie mnie na Patronite. Jeżeli słuchasz tego podcastu po raz pierwszy być może, albo podoba ci się to, co robię, to możesz dołączyć do zespołu patronów patronite.pl/poznaj psychodeliki, ale nie musisz. Te podcasty tak naprawdę zawsze będą za darmo, dlatego że po prostu tak ma być i tyle. Jeżeli chcesz wspierać mnie w mojej misji, to możesz dołączyć do tego zespołu dla swoich patronów. Czasami mam dziwne maile, które wysyłam im o dziwnych porach dnia i zastanawiam się, jaką muszą mieć minę, jak czasami sobie czytają to, co tam napiszę. No ale cóż, stay strong i słyszymy się niedługo.